Dzisiaj coś troszkę z innej beczki, również związanego z Ubisoftem, aczkolwiek nie związane z serią Assassin's Creed. Jak się możecie domyślać, czasami też grywam w inne gry, no i też testuję nowe tytuły. Dlatego teraz coś takiego właśnie przetestujemy i wam trochę opowiem o grze nowej Ubisoftu, którą to jest, że tak powiem, esportowa, kompetytywna, no i w dodatku free to play. Jeżeli jeszcze nie wiecie, o czym mówię, to jest nią Roller Champions. Jak już wspomniałem, jest to kolejne podejście Ubisoftu do gier kompetytywnych, a zarazem do stworzenia tytułu stricte esportowego. Sama gra wydaje się inspirować bardzo mocno Rocket League'iem, natomiast z tą różnicą, że naszym stadionem jest owalny tor, a my kierujemy zamiast pojazdem, to postacią wyposażoną w rolki oraz dopalacz, no i zamiast odbijając piłkę, to prowadzimy precyzyjną wymianę z rąk do rąk, rzucając nią między graczami ze swojego teamu, wykonując podania, jak i strzały, zakończając akcję oczywiście spektakularnym rzutem do bramki. Muszę przyznać, że o ile pierwsze wrażenia z grą były średnie, gdyż sam gameplay, pomimo zapoznania się z tutorialem, który nie wydawał się nad wyraz skomplikowany, był dla mnie dość niezrozumiały, to po kilku godzinach, po przestudiowaniu klawiszologii oraz kombosów stało się niesamowicie satysfakcjonujące. Ogólny zarys rozgrywki jest bardzo prosty. Mamy team niebieski i pomarańczowy, 2v2 lub 3v3, piłka losowo wylatuje z jednego z czterech filarów, po czym zaczyna się o nią walka. Jeden z zespołów musi zaliczyć 3 checkpointy umieszczone na początku i na końcu prostej, co w najprostszym możliwym wariancie sprowadza się do wykonania całego okrążenia po owalnym torze, nie oddając piłki przeciwnikom. Nie ma tutaj narzuconego kierunku ruchu, więc można kombinować. Po udanym okrążeniu, by punkt został zaliczony, musicie trafić do bramki, którą to jest okrąg zawieszony na ścianie toru, dość wysoko od samego podłoża, po którym się poruszamy. Tutaj ciekawostka, trzymając piłkę i zakończając na przykład takie pierwsze okrążenie, możecie równie dobrze przez tą bramkę przelecieć swoją postacią trzymającą piłkę i również punkt zostanie zaliczony. Całkiem ciekawe rozwiązanie. No i tak też zdobywamy pierwszy punkt. W momencie, gdy przeciwnik przejmie nam piłkę, tracimy cały progres w zdobytych już checkpointach i cała zabawa zaczyna się od nowa. Ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o dominację rozgrywki oraz zdobywanie goli, gdyż tutaj wchodzą do gry bonusy w postaci dodatkowych punktów za zdobyte bramki, zależnie od ilości osiągniętych checkpointów. Jeżeli gracze zdecydują się nie umieszczać piłki w bramce, tylko dalej będą zbierać checkpointy, to po drugim pełnym okrążeniu zdobędą 3 punkty za celnie oddany strzał. Natomiast po trzech okrążeniach zdobędą aż 5 punktów, co jednocześnie zakończy mecz wygraną teamu, który to oddał celny strzał. Tak więc grę możecie skończyć zarówno w minutę, jeżeli uda wam się zaliczyć 3 okrążenia i oddać celny strzał, lub też może ona potrwać do 10 minut, gdyż podstawowy czas meczu wynosi 7 minut, a w przypadku remisu doliczane zostają 3 minuty, w ciągu których jeden z zespołów musi umieścić piłkę w bramce, by odnieść zwycięstwo.
Okej, tak prezentuje się mechanika rozgrywki, natomiast mechanika poruszania się wygląda następująco. Do naszej dyspozycji mamy następujących kilka ruchów. Pompowanie slash dopalacz, podskok, potrącenie, podbródkowy slash mega wyskok, unik oraz wślizg. A, no i oczywiście podanie, no i strzał na bramkę. O ile większość jest zapewne zrozumiała, to samo pompowanie niekoniecznie. A chodzi tutaj o mechanikę odpowiadającą kucnięciu naszej postaci, na przykład w momencie zjazdu ze ściany, tak by nabrać prędkości. Jednocześnie ten sam klawisz odpowiedzialny jest za dopalacz, którego możemy używać w dowolnym momencie, by dogonić chociażby przeciwnika uciekającego z piłką. Oczywiście w celu, żeby go potrącić po prostu, nie? I zabrać piłeczkę. Tutaj też warto wspomnieć, że niektóre z tych ruchów można łączyć w, nazwijmy to, kombosy. Jak dla przykładu, użycie mega wyskoku, a następnie pompowania pozwoli nam osiągnąć zdecydowanie większą prędkość niż gdybyśmy używali zwykłego skoku. Dodatkowo również użycie podskoku i potrącenia spowoduje wykonanie półobrotu naszej postaci, co jeżeli znajdziemy się wystarczająco blisko przeciwnika, spowoduje wybicie piłki przez niego trzymanej. Ciekawe również wydaje się połączenie mega wyskoku z podwójnym kliknięciem powalenia, czy też przycisku odpowiedzialnego za zabranie piłki, co spowoduje wystrzał naszej postaci w przód, jednocześnie trzymając lewy przycisk myszy, który to powoduje skupienie się na piłce, możemy spowodować wybicie piłki graczowi. Wygląda to naprawdę fajnie, aczkolwiek małą ma skuteczność, bądź ja jeszcze za słabo to ogarniam. Tutaj również wypadałoby wspomnieć o tym, by uzyskać boost prędkości, możemy korzystać z wybicia się z pleców naszych teammateów. A polega to na tym, że jeżeli jesteśmy tuż za naszym kolegą z teamu, to możemy skorzystać czy to z boosta do prędkości, czy też z boosta do wyskoku. Powiem szczerze, że naprawdę to pomaga, w szczególności jak lecimy z piłką i chcemy ją szybko umieścić w bramce. Powiedziałbym, że jest to kluczowy element, a na pewno nim będzie, jeżeli w przyszłości będą rozgrywki turniejowe. Nie jestem pewny, aczkolwiek wydaje mi się, że to już wszystkie kombosy, czy też zagrywki, o których warto wspomnieć, pod względem istoty ich stosowania podczas samej rozgrywki. Idąc dalej, zostaje nam omówienie poruszania się pod względem sterowania. Domyślnie jeździmy na wsadzie, lecz kamerą możemy obracać w dowolnym kierunku za pomocą myszy. Gdy wciśniemy lewy klawisz myszy i będziemy go trzymać, to tak jak już wcześniej wspomniałem, zaczniemy śledzić piłkę. No a w momencie wciśnięcia prawego przycisku dokonamy potrącenia przeciwnika, natomiast wciśnięcie rolki obróci nam kamerę za naszą postać, byśmy zobaczyli, czy nie dogania nas czasem przeciwnik. Muszę przyznać, że po kilku godzinach wszystko staje się dość intuicyjne, a jedną z najbardziej irytujących rzeczy, na pewno na początku, było dla mnie wybijanie piłki przeciwnikowi, gdyż podwójne kliknięcie przycisku odpowiedzialnego za tą czynność powodowało również wślizg, a wtedy nasza postać bardzo długo zbierała się z ziemi do pozycji wyjściowej.
Lecz czasem da się ogarnąć odpowiedni cooldown, w sensie no odstęp czasowy, po którym cały czas możemy używać tylko i wyłącznie wybicia piłki bez używania wślizgu. Dodatkowo według mnie dość ważną umiejętnością jest odpowiednie używanie megaskoku, który to robimy klawiszem Q, gdyż po jego wykonaniu najlepiej przejść od razu do pompowania, czyli klawisz Shift na klawiaturze, a wtedy da się osiągnąć mega prędkość. A nie mówię już o tym, gdy jak podjedziecie pod rampę, jesteście na samym jej szczycie, użyjecie spacji, zrobicie wyskok, a na szczycie tego wyskoku dopiero użyjecie Q, to wtedy naprawdę wysoko się wybija nasza postać. No i wtedy pozostaje nam już tylko i wyłącznie użycie Shift, czyli pompowania, i osiąga on naprawdę maksymalną chyba prędkość, jaka jest do osiągnięcia w tej grze. Taki protip. No i moi drodzy, przejdźmy już do rodzaju meczy, jakie możemy rozegrać. A mam tu na myśli podział ze względu na kategorię, a jest tutaj wolna jazda, w której możemy sobie potrenować jakieś kombosy, czy też rzucanie piłką do bramki. Dalej mamy szybkie mecze, które to są randomowo przydzielane w formie 3 na 3. Kolejne mamy mecze rankingowe, które to początkowo, czyli przez pierwsze 10 meczy, są losowo przydzielane. A to ze względu na brak rangi, która to dopiero po rozegranych 10 meczach w trybie rankingowym przydzieli nam odpowiednią rangę. A następnie matchmaking zacznie dobierać nam mecze po naszych umiejętnościach. Co do samych rang mamy ich 7, a prezentują się one tak. Począwszy od garażowej, czyli najniższej, przez lokalną, międzymiastową, regionalną, narodową, światową i na elitarnej kończąc. Ja po pierwszych 10 meczach wpadłem na międzymiastową, więc wiecie, szacuneczek, aczkolwiek tak szybko jak tam wpadłem, tak szybko z niej wyleciałem. No cóż, zdarza się, nie? Ostatnim trybem gry, który pojawiać ma się co jakiś czas, będą eventy, które to będą trwać ograniczony czas. Jak na przykład w tym momencie mamy tryb, w którym gracz nie może za długo trzymać piłki, gdyż ta, oczywiście, jak się możecie domyśleć, wybucha. No ale nie musicie. Muszę przyznać, że bardzo ciekawe urozmaicenie, tym bardziej ze względu, że niektórzy gracze potrafią tak manewrować i unikać powaleń, że sami robią dwa, a czasem nawet i trzy okrążenia, nie podając piłki, to jest po prostu według mnie słabe, bo przecież to jest gra zespołowa. Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że jeżeli ktoś potrafi aż tak zdominować grę, żeby samemu zdobywać te punkty, no to no cóż ja tu mogę poradzić, nie? Na koniec oczywiście muszę wspomnieć również o mikrotransakcjach, które są zaimplementowane do rozgrywki, aczkolwiek są one tylko kosmetyczne, gdzie odblokowujecie czy też w lootboxach losujecie nowe itemy, którymi możecie potem spersonalizować swoją postać, jak i efekty towarzyszące umieszczeniu piłki w bramce, ale i wybrać jedną z dostępnych cieszynek. Wśród mikrotransakcji znajdziecie również nierozłączny element każdej rozgrywki teraz, że tak powiem sieciowej, czyli Roller Pass, czyli po prostu Game Pass.
Co do mojej opinii, to gra ma jak najbardziej potencjał. Nie jest zbyt skomplikowana, przez co próg wejścia jest idealny, niemalże dla każdego, aczkolwiek jak to zazwyczaj bywa, czym wyższa ranga, tym poziom coraz trudniejszy, dlatego jak najbardziej warto piąć się w rankingu. Sam styl rozgrywki przypadł mi do gustu, zarówno wspomnianą już prostotą, ale i również długością rozgrywki, gdyż 7-minutowy mecz to jak najbardziej przystępna opcja dla każdego, tym bardziej dla kogoś, kto posiada mało wolnego czasu, a tutaj nawet do kawki można zagrać szybki meczyk bez zobowiązań. Jak to bywa przy takich grach, nie jest łatwo usiąść tylko do jednego meczu, aczkolwiek, no wiecie, macie to uczucie, że z automatu chcecie włączyć kolejny mecz, co ja bym uznał jak najbardziej za pozytyw. No i moi kochani, tak się prezentuje mniej więcej cały Roller Champions. Mam nadzieję, że wam się podobał materiał. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście lajka, suba, no i komentarz. A my jesteśmy już o kroczek malutki od 1000 subskrypcji, tak więc będę bardzo wdzięczny. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Zobaczcie jeszcze pozostałe filmy na moim kanale, związane choćby z Assassin's Creedem. W sumie w głównej mierze z Assassin's Creedem. Tak więc trzymajcie się i na razie, miłego dnia. Cześć, cześć, cześć!